Dzień dobry, tutaj Zygi, Zygi Zugu i to jest Clone Drone in the Danger Zone. Pewnie znacie tą grę, jest troszeczkę stara, ale widziałem ją u... O Jezu.
Charmaine Wang.
Charming Wang, dobra, mam mieczyk. No.
Human fact.
Yes.
They are 70% water.
So selfish.
So selfish. No ogólnie to jest, tak, wiem. Gra, gdzie jesteśmy robotem i walczymy na arenie. Jezu, ale czułość myszki w tej grze. Bum, bum. Bum, dekapitacja. Czekaj, mogę sobie zmierzyć settings, komentarz wol.
Can you hear the volume?
Dobra, czekaj, weź mi to ten mouse. No troszeczkę lepiej, dobra, tutaj troszeczkę.
Nice.
No ogólnie arena, idziemy się bić robotami.
Attack in the next challenge.
Dobra, pokaż mi.
When you are surrounded by robots with swords, you need to not get hit by their attacks. Blocking or kicking is very effective against sword robots.
Dobra, ja idę w miecz. Ognisty miecz, ja idę ich palić. Ci komentatorzy mogli mi nie przeszkadzać, kiedy tłumaczę, co robię. Fire Sword, lecimy. Trzech. Dobra. Bum jednego. Bum drugiego. Bum trzeciego od nogę. Aj! Dobra, jeszcze raz.
Liliana Roach.
Liana Roach, dobra. Lecimy. Różowiutka, dawaj. Bum. Bum go tam.
Wow.
Nice.
Dobra, dobra, czyli jak idę w bok i daję atak, to wtedy robi od
Perhaps this
Human, please return to the elevator.
ciosa. Jak idę do... Poczekaj, no ja tu ogarniam, jak się gra. Pod kontrolą nic nie mam, pod spacją mam, dobra.
a single swordsman. We will see if it can handle multiple opponents.
Dobra, dawaj jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz płonący.
This should be interesting.
Bum. I chyba więcej baterii potrzebuję, no. Następny idzie w baterię. Dobra, siema trzech. Bum! Bum, dwóch za jeden! Jedną tam nóżkę odcięła. Bum. Bum. Oj, dobra, nieważne. Jezu, jestem absolutnie beznadziejny.
Vet Giles.
Dobra, w tobie nadzieja, stary.
Which is why we gave your opponent a laser sword.
<laughs> Dobra, pyk go w pół od razu.
In the next round.
Jezu, ale oni japują.
This is everything Analysis bot.
Ja tutaj nie mam w ogóle tego.
Clearly it is better to have more robots.
O, dobra, siema. Dobra, teraz mam klona, teraz nie zdechnę głupio. Jednego mniej. Dobra, bum. Czekaj, jeszcze raz settings. Dobra, dawaj mi te ulepszenia.
Analysis bot.
Z Archers.
Valuable lesson.
Dobra, dawaj mi ten deflekta. Dobra, jak się deflektuje? Strzały.
Jezu, ale... Dobra, jednego mniej. Dobra, ci łucznicy sami się mogą trafić, to jest trochę... A po prostu muszę w dobrym momencie... Czekaj. Bum! Dobra. Bum! Jezu, lepszy niż to w tym... Dobra, ale... Nie, dobra, zaczęła jest ta myszka, zaczęła jest ta myszka.
Victory!
Bo ja latam tą myszką, kurna, po pół ekranu, przez cały ekran.
The next fight will not be so easy.
Dobra, wiecie co? Weźcie się, nie wiem, zamknijcie się, komentator. Sklejcie mordy, Jezu Chryste, jak można japować. Dobra, czwórka. Daj mi lepszy jetpack. A, czyli teraz po prostu trzymam i mi schodzi. Dobra, nie mam takiego boosta. Dobra. I mi się wydaje, że to jest lepsze. A ci łucznicy? Boom. Bum. Jezus Maria, czekaj. Czekaj, synek, daj mi się... Miecznicy! Bum. I uwaga. Pyk! No, jest tak zepsuć. No, gdzie oni są? A, siema. Bum! Tego trafiłem! Jest, jakim żyjesz? No, zdechnij. Dobrze. Broń czy energia? Dawaj mi energię. Dobra, i potem lecimy w ognisty miecz. A, co to jest?
Discover the Emperor.
O, who the o.
Fellow robots, we have captured the few humans bold enough to venture into our space. But it is not enough. Millions of their minds remain, waiting to be harvested. Soon, soon our fleet will arrive at the closest human outpost.
A zobaczyłem te trybuny, jakie śmieszne.
While let us watch our latest combat robot in action. I give you Spidertron 5000.
Bum jeden. Bum, dobra, drugi. Trzeci. Dobra. A, bomba mnie zniszczyła! No co?
Clone activate.
Dobra, miałem klona. Dobra, dobra, zajebiście. Nic ci nie zrobię. Nie mam punktów. Dobra, ale żyję, żyję. Jest dobrze, że kupiłem tego klona. Dobra. Bum! Dobra, dobrze, bo on stawia te bomby. Dobra, teraz. Bomba!
No zniszcz go. Daj te nóżki. Boom!
Victory!
Useless! Dawaj to. Dawaj mi te ulepszenia.
Faster, stronger, better at blocking.
Jetpack. Dobra, nie, dawaj mi ogień. Powiedziałem, że ogień, mówiłem, że to ogień. Ale <laughs> nie mam klona, więc może być ciężko. Dobra, z czym się bije? O Jezu, o Jezu, oni skaczą. Oni są jacyś kurwieni. Dobra, jednej. W sumie jest sposób na nich. Dobra, no i tyle było z mojego... Jezus Maria, dobra.
Jane Jimenez.
Jezu, nie jestem absolutnie beznadziejny w tej grze. Muszę się bardziej skupić w tej grze. Bongo w stopę. Bongo no. Zabij go. Dobra, te nóżki, kurna. Frajerze. Dobra, póki nie ma tego pająka, to nie idziemy w życie.
Robot with a human mind. In the same way you slice them into
Więcej energii. Czy z nimi powinienem jeszcze dać sobie radę? Jeden. Drugi. I... Nie podnoszę pod miecz. Dobra, trzeci. Siema. Daj mi teraz życie.
archers will shoot it until it dies.
Clone created.
Clone created.
Right.
Bo teraz są ci łucznicy. O Jezu, by mi się przydało odbijanie strzał.
I'm not sure.
Albo po prostu mogę zrobić tak. Dobra. Oj, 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 oj. Dobra. Bum. No i dobra, Jezu, ten strzał, no i tyle było z mojego klona, no. Bo szkoda mi mojego punktu, weź się samobójstwo, nie wiem.
Stacy.
Defeat.
Fritz.
Pyk, dobra.
Beat a single swordsman. We will see if it can handle electronics.
Dawaj mi ten lepszy jetpack. No może na tych monitorkach pokazuje mi, co będzie następne. To trochę ułatwia mi sprawę. Pyk, jeden. Pyk drugi. Pyk trzeciego tam po łydce.
Victory!
Nie ma nóżek, nie ma ciasteczek. Dobra, tak dla pewności.
Human was a professional video gamer.
Dla pewności, żeby nie wstali. Teraz łucznicy.
These ones shoot arrows.
To dawaj, daj mi mieczyk, a czy ten mieczyk, Boże. Odbijanie strzał. Zobaczymy, jak daleko dojdę w tej grze. Czy przejdę całe demo w jednym, ale widzę po tym, jak mi idzie, to raczej nie. Bum, bum. A to mi automatycznie? A to mi automatycznie odbija, zajebiście, nie muszę nic klikać. Bum. Dobra, to odbijanie strzał jest OP.
Bum go tam, po łydkach. Ten jak stanął.
A shame this did not happen to the human.
Już nie stoi. Jazda! Ulepszenie.
Both archers and sword robots.
Co bym chciał?
Many humans find this stressful.
Co jest teraz?
Humans find death.
A jeszcze nie ma pająka, dobra, to jeszcze... Energię. Potem idę w klona i na koniec idę w ten. Dobra. Boń. Ale się... Uwaga! Boom! Ło! Dobra, wyszło zajebiście. Dobra, i gdzie są te mieczyki? No. A tobie co? Nie ma nóżki? Boom. Nie ma rączki.
Victory!
Spider drone. Dobra, dawaj. Klona.
Clone created.
Siema. Wiesz co, najpierw się zajmę pająkiem. Tylko żebym nie zdechł. Chwila, bo tak, bo ja mogę przecież... A to muszę mi się naładować. Energia. A mogę ja na przykład, czekaj. A nie, nie sięgnę go. No czekaj. No, przewróć się, no. Dobra, jednego mniej. Najtrudniejszy nie żyje. Dobra. Po nóżkach go. Po nóżkach go. Dobrze, Darth Maul moment.
Victory!
Obi-Wan kiedy Darth Maul? Więcej energii. Dobra, zobaczmy to. A teraz mam kika po prostu. Bum! A mogę się tak... Czekaj, czekaj, mogę tak kikiem? Że tak lecę i busz. Push! Busz! <laughs> A, zajebiste! Dobra. Dobra, może jakby... Bum, dobra. Jakbym się nie walnął w cały tłum! No i mnie skróciło łeb. Ale mam klona.
Clone activated.
Dobra. Teraz zostało dwóch, żebym tego nie spieprzył, no. Dobra, dobra, dobra. Tego, bo on jeszcze biega.
Dobra, to jest sposób.
Victory!
Po prostu ich powalać tym kopniakiem. Ten kopniak zajebisty. O Jezu, kolejne pająki, dobra. Coś czuję, że klona.
Clone created.
O Jezus Maria, co się dzieje? Dobra. Dobra, dobrze, że kupiłem tego drona, a czy tego klona. Dawaj. Ale przynajmniej, dobra. Nie trafiłem. Wow. Bomby! A teraz muszę ostrożnie. Dobra. Strzały! Dobra, nie ma strzał. Dobra! Doskoczyłem. Ten się położył! Dobra, najgorsi zniszczeni. BUM! Ale się zakręciłem. Damage, damage, dobra, dawaj damage, dawaj damage. Nie mam klona, ale trudno, jakoś to musisz wytrzymać. O nie, nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. Opa! O, a dobra, wygrałem. Zajebiście. Dobra, lecimy dalej, do końca lecimy.
This human is pretty good at fighting.
Dziewiątki. Dobra.
It will be interesting to see it
Clone created.
O Jezu, a te drony, a to się... A to nie jest, że 10, że te, a tylko 10 mogę mieć w ogóle. O no! Nie, że 10 wystawionych. O, shit. Prawy. Dobra, czekaj, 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 ustawię w linii. Burz, burz. Dobra, nie. Opa, dobra. Ej, za blisko. Za blisko! Dobra, poczekaj, niech mi się odregeneruje. No energy! Dobra, ale jest ich... O, to coraz mniej. Dobra. Dobra, ten się spali, ten się spali. Dobra, jeszcze tylko ty. Bum! Bum! Do piekła. Dobrze. Dawaj jeszcze lepszy miecz. Dobra, Jezu, mam teraz... W końcu mam jakiś dobry miecz. Aha.
Someone who can actually fight. It's your lucky day. I'm going to help you escape.
What?
Few moments the garbage doors will open. When they do, I'm going to lower the force field, and you're going to run through.
I enjoy volume.
I guess
Run, and don't stop. Ready? Here we go.
O, co to jest? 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 Co to jest?
Paywall.
Whoops, looks like my hacking software is still running the trial version. Guess I need to purchase it in order for you to escape. I'll definitely do that later.
This human has seen too much. Destroy them.
What?
Right away.
Nie! Nie!
And the bots.
O, szmajt!
The humans have no...
Dobra, to jest my ultimate challenge. Ale w ogóle to, że tam wledy mi paywall. No naprawdę.
Recycling is very important.
Dobra.
Garbage sorted.
Nie zabijecie mnie. Nie pora umierać.
I clean I am the garbage robot. Where is the garbage?
I am the one!
The hammer bots.
They didn't even have a hammer.
So many amazing weapons the human can't use.
Let's see them die to spear bots.
No. A, czyli tutaj już chyba jest po prostu dopóki nie umrę. Ała, ała, I'm injured. Dobra.
Clean, clean, clean.
O, to oni mają włócznie!
We make it better. Everything must be perfect.
Aj! Włócznie, ale mam klona. To mi nie daje punktów. Oczywiście, że mi nie daje punktów. Paywall. Dobra, to jest my ultimate challenge teraz. To jest moja ostatnia szansa.
Is there garbage?
Zabaited! A gdzie on jest? Gdzie on jest? Teraz?
Why is the human still alive?
Boom!
Sorry.
Let's up the difficulty.
Armor jetpack bots on flame raptors.
Jezus Maria, co? Co to jest?
We make it better. Garbage sorted. Everything.
Dobra, no to już chyba rozumiem, że to jest koniec dema. Dobra. Co?
Alexandria Anderson.
Dobra, ale no to już koniec. Więcej chyba z tego dema nie wyciągnę. Chyba więcej z tego dema nie wyciągnę. No bo tu jest paywall. No.
Human, please return to the elevator.
Jak pomyślę o tej gierce... <laughs> Boink. Ja chcę umrzeć. Dobra, to było... Jak to się jeszcze raz nazywa?
Access denied.
Dobra, to było Clay Drone in the Danger Zone.
Please return.
Dobra, Jezu, dajcie mi spokój, ja chcę się pożegnać z widzami. Dobra. No, Clone Drone Danger Zone. Więcej z tego dema chyba nie wyciągnę. Czekaj, ja muszę coś sprawdzić. Czekaj.
These humans.
Ja nie mogę, no. Dobra. Z wami był Zygmunt. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.